Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmiku z C S A. Z trybu skrzydłowy na kanale jest oczywiście Seweryn.
To.
Co?
Tu wyszedł.
Dół. A matko, jak ja nienawidzę tych rund pistoletowych już.
No kurczę mać! Przeładowanie do dupy, no. Obaj mają mało. Po co? Dwóch masz jeszcze. Obaj mają połowę tylko. Drugi też ma połowę. Pierwszy go obijesz. Macie podobnie. To są twoje kosę w sumie, no. Prawie byśmy tą rundę przegrali.
<laughs> Jak ja nienawidzę tych U S P-ków już. Jak kiedyś lubiłem, tak teraz już nienawidzę.
Ech, raz wychodzi, raz nie. Lok tak samo.
Już rzadko się wychodzi. <laughs> Podchodzę do okna.
A tajników nie muszę używać, co jest?
Co, nie musisz?
Tajników używać.
<laughs> Ten daje full auto dalej. A.
Fajne tajniki nareszcie użyte.
<laughs> Ała, to bolało. Ile on dostał tam?
Są te.
pięćdziesiąt dwa dostał, słabo. Tak było u mnie, a teraz to już zamieniło się wszystko. Wiele rzeczy się, nie wszystko. Nie wierzę. Miało być tak, miało być zero, z, z, zero deadów.
Miało być tak. Dwóch stron nie miałem szansy już. To było najgorsze, że nie
Tak to się robi teraz.
Tak to się robi.
Łe.
Czekaj z tym kury. Scoutem.
dwanaście H P ma. dwanaście H P ma. dwanaście H P ma.
Nie.
Ten miał sto, to go zabił, to dwanaście, jedna kula i wszystkie poszły w kosmos. <laughs> Dobre. <laughs> Nie tak to miało wyglądać.
Dostał mocno.
Nie, w ramię dostał czterdzieści osiem. Beznadziejnie.
Oboje mają mało.
Wiem, ale ja nie żyję. Dziadostwo, dziadostwo, zagrałem dziadostwo, jeszcze raz dziadostwo.
Jeden miał cztery H P.
Ja to muszę wygrać tą rundę. Ja ją wygram.
Ja też. Drugi od pleców. Nie, dziewięć H P mu zostało. A czemu ty się nie odwróciłeś? Ja ci mówię plecy, a ty kurde nie wiem co ty robisz.
Na koła patrzyłem. <laughs> Chciałem go podnieść, a w tym momencie ty to powiedziałeś.
Nie no.
O to chodzi. Pierdziele te rundy pistoletowe. Najgorsze na świecie.
Nie, trzydzieści sześć w jednym? Co? Jak możesz w głowę dostać trzydzieści sześć w jednym? Znikla.
Mm, nie mam pojęcia.
Masz jednego. Wiesz, gdzie są obaj? Jeden jest na drzwiach.
Wiem.
Gdzieś, ale jest tam.
Wiem.
Dobrze, drugim. Weź od niego broń szybko. I rozgniata szybciej.
O matko boska.
Obaj macie podobnie. Podałem pięćdziesiąt trzy. Dobrze.
Nie wiem, czy nie myślał, że idę na okno. Nie wiem.
Nie.
Dobre pytanie.
To jest mocno obity. Nie, kurde, na tupę. Mam bardzo mało H P.
Gdzie on jest? Jezu, nie.
Jest. No dobrze, w dwójkę poszliśmy, bo on już taki...
Ale...
Ta, co jeszcze może frytki do tego, do cholery jasnej. Pieprz się, frusku pieprzony.
Dwójka tam jest?
Dwóch było, ale jeden może mógł odejść. Jeszcze ty się zajarałeś, całe H P straciłeś prawie.
Nie. Na serio? trzydzieści trzy dostał tylko. Ale jeszcze przez ścianę dostałem. Wiem, żeby się przesunąć. Rozgnieciony jeden. Drugi po prawej stronie jest.
Minus sześćdziesiąt sześć jest na hita.
No jest. Uch. Dobra, jest. Gitara. Ważna runda. Dostał mocno siedemdziesiąt jeden w trzech. Aj, obaj są.
Całą kasę przepieprzyłem po to, żeby zginąć, żeby jeszcze... Nie, nie możemy wygrać meczu, nie możemy.
Nie masz w ogóle żadnej broni. Mogę ci powiedzieć, ja bym ci dropnął coś.
Pieprz to. Trzymaj nos na ostatnią rundę. Ja tak robię właśnie.
Bardzo mało ma. Żyje? Uważaj. Mów mi, gdzie jest. Ty wychodzisz jako pierwszy.
Czekaj. Nie, a, góra. Super.
Jest!
Ostatnia. Uwaga, czy to będzie król Auga?
No.
O nie.
Jest
To jest bez skinu.
out. Dobrze, drugi mam bardzo mało. Widzisz, król auta, no. No. Łatwy win. Dlatego robię auta, tak.
Już wiem, jak ten odcinek będzie się nazywał za to. <laughs> Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy, bo to bardzo ważne. Idziemy po czterysta widzów, silvery same praktycznie. Także do następnego i siemaneczko. Następne postaramy się już wygrać, bo... A czy nie, to teraz to był win, nie? <laughs> Teraz to był win czy remis, bo ja już...
Zwycięstwo było.
No, z pierwsza zero dziewięć, na mnie już to źle działa ten czas. <laughs> Także do następnego i siema. <laughs>